Ja się bardzo cieszę, że po raz kolejny udało nam się tu w Nasiadkach, wzorem lat ubiegłych, spotkać się i uczcić to nadchodzące święto, wielkie święto, które bardzo jednoczy Polaków. sto dwadzieścia trzy lata niewoli. Zapłaciliśmy olbrzymią cenę za to, nasi ojcowie, nasi dziadowie, gdzie pazerność sąsiadów dała o sobie znać. Nasza ojczyzna ponownie pięknieje. Było powiedziane, że wolność nie jest dana nam raz na zawsze, a dziś przechodzimy pewną próbę. Nie chciałbym dziś psuć tutaj humoru i nastroju, ale mamy gdzieś z tyłu głowy świadomość tego, że coś się dzieje innego. A jesteśmy pierwszym od tysiąca lat pokoleniem, które nie zna wojny. I niech tak zostanie. I Rota, i Mazurek, i ta chwila rycerska.
Dzień Niepodległości. Polsko, to dla Ciebie te flagi powiewają. Tak Twoją suwerenność światu ogłaszają. Dzisiaj mamy rocznicę Twej niepodległości. To już ponad sto lat, jak cieszysz się wolnością. Jesteś naszą ojczyzną, bardzo Cię kochamy. Z dumą patriotyczne pieśni Ci śpiewamy. Ty jesteś naszą matką, Ty o nas się troszczysz. Nie wolno nam mówić, że nic nas nie obchodzisz. My, Twoi patrioci, mamy jedno życzenie, by Cię miało w sercach młode pokolenie. Ojczyzno nasza, wszyscy marzymy o jednym, żeby żyć w kraju wolnym i niepodległym.
Wszystko bierze się właśnie z ducha, z serca. Ta miłość do ojczyzny jest tak głęboko zakorzeniona i ona się jakby przewija we wszystkich aspektach i tematach, jakie, jakie czasami tam poruszamy, że Kościół w Polsce, jako jeden z nielicznych chyba na świecie, Kościół w Polsce zawsze był i stał z narodem.
To bardzo ważne cegiełki, które budują naszą tożsamość i, nasze, i nasz, nasz szacunek do ojczyzny pokazują. Ojczyźnie służyć, ojczyznę kochać. I my właśnie tak ojczyznę, ojczyźnie służymy i tak ojczyźnie kochamy. Dziękuję i gratuluję.
Dziękuję.
Na święto niepodległości. Nie, babciu, to nie jest święto niepodległości, to jest święto Polski. Ale pamiętaj, żebyś zaśpiewała jeszcze Polska nie zginęła. Bo to, co pan wójt mówił, że ona śpiewa praktycznie cały film, ta moja mała wnuczka, nie? I ona też mówi, że to nie jest święto niepodległości, bo ona nie rozumie, co to znaczy niepodległość. To jest święto Polski.
Przede wszystkim jeszcze raz dziękuję i niech żyje Polska.